Yo bro, witam Cię bardzo serdecznie w tym filmie. Dzisiaj opowiem Ci o trzech rzeczach, przez które nic nie osiągniesz i najprawdopodobniej nic w tym momencie nie osiągasz. Lecimy od razu z tematem. Pierwszą rzeczą jest słuchanie się ludzi, którzy nic kurwa nie osiągnęli. Cały czas słuchanie rad typu nie dasz rady, to nie dla ciebie, nie wypada, kurwa, nie wiem, szkoda na to czasu i tak dalej, i tak dalej. Pewnie znasz to, każdy to zna. Każdy, kto spróbował coś osiągnąć, każdy, kto no, do czegoś dążył swojego, słyszał to po prostu na swojej drodze. Dlatego, że większość ludzi no, jest przeciętna, tak? A jeżeli jesteś przeciętny, no to nic nie osiągasz, tak? I zrozum, że to nie jest prawda. Co mam tu na myśli? To, jeżeli ktoś do ciebie mówi, że nie dasz rady, to to nie jest prawda o tobie, tylko o nich samych. Bo to, co z siebie wylewasz, każde słowo, jakie mówisz, to pokazuje, kim ty jesteś, jaką ty jesteś osobą. No jest to logiczne, tak? No osoba, która zarabia trzy tysiące złotych, powie ci, że niemożliwym jest zarobienie jakichś dużych kwot, tak? A jednocześnie, jeżeli pójdziesz do milionera, no to on ci powie, że tak, jest to możliwe, tylko musisz zrobić to, to i to, tak? Więc widzisz, jedna i ta sama sytuacja, a dwie zupełnie inne interpretacje. I pytanie, kogo ty słuchasz? Czy słuchasz ludzi, którzy coś rzeczywiście osiągnęli i swojej intuicji, że wiesz, chcesz to robić i tak dalej? Czy słuchasz się tych małych ludzi, którzy kurwa tylko pierdolą, nic nie robią, gadają na gospodarkę, na polityków i tak dalej, a nic właściwie ze swoim życiem nie robią? No popatrz na tą osobę, która do ciebie to mówi. Jeżeli będziesz słuchał się tej osoby, to najprawdopodobniej skończysz w takim samym miejscu, w jakim jest ona. Bo tak jak mówię, takie, jakie ona ci daje rady, to pokazuje, jaką ona jest osobą. No i pytanie, czy chcesz skończyć w takim miejscu, jakim jest ta osoba? No najprawdopodobniej nie, tak? Najprawdopodobniej nie chcesz być ulaną, grubą kurwą, która nic nie robi, yy, która, wiesz, zarabia na niższą krajową i tak dalej. I chodzi do pracy, której nienawidzi. No najprawdopodobniej nie chcesz, tak? I zauważyłem, że tak naprawdę każdy ma za dzieciaka marzenia. No kurwa, jest to logiczne. Od dzieciaka myślimy, że wszystko jest możliwe i tak dalej. Jednak tylko nieliczni są tak pierdolnięci, że no nie ustąpią. Że nie będą się kurwa zgadzali z tymi poradami głupimi i po prostu będą iść własną drogą. I osiągną to prędzej czy później, tak? A niestety większość, jak człowiek dorasta, wyrasta z tego. I niestety jest to straszne, tak? Zamiast słuchać się Boga, swojej intuicji, on wie najlepiej, co jest dla ciebie najlepsze, no to słuchają się tych głupich po prostu rad, że ty czegoś nie dasz rady zrobić. I mówi ci to osoba, która nic w swoim życiu nie osiągnęła, nie ma żadnego dowodu, tak? Więc po chuj się słuchasz takiej osoby, sam na logikę pomyśl. Po co słuchać się osoby, która nic w swoim życiu nie osiągnęła? Wiem, że to może być abstrakcyjne, ale dlaczego to, że każdy na przykład tak uważa dookoła ciebie, to dlaczego to musi być prawda? Dlaczego, tak? Skoro, jak widać, nikt z tych ludzi dookoła ciebie nic nie osiągnął, no to dlaczego to ma być prawda, tak? Idź i sam spróbuj, kurwa. I się przekonasz, tak? Nie słuchaj się nikogo, wiesz, tak jakby na sto procent, no nie? Tylko idź, sam to, kurwa, przetestuj na sobie I zobacz, czy to działa, kurwa. A nie, że ty wiesz, ktoś ci coś powie i że to od razu tak ma być. Ja wiem sam po sobie, że jeżeli bym słuchał się ludzi, którzy mi właśnie gadali, że nie dasz rady, że szkoda na to czasu, nie rób tego, yy, kurwa, zajmij się czymś pożytecznym i tak dalej, no to nie byłbym, kurwa, szczęśliwy. Nie dożyłbym do tego, czego chcę. Nie spełniłbym się w to, czego kocham tak naprawdę, tak? Bym robił to, co nienawidzę, z ludźmi, których nie lubię, kurwa. A ja właśnie poszedłem, kurwa, swoją drogą. I byłem tym jednym. Jednym pierdolniętym. Każdy mówi, że jestem nienormalny. Jednakże ja to właśnie kocham. Bo tak jak mówię, dzięki temu czuję się, kurwa, spełniony. Dzięki temu no, jestem po prostu zadowolony z życia. I to jest właśnie najgorsze, że chcesz, żeby ktoś cię, nie wiem, kochał, ktoś cię lubił. Jednakże przez to tylko i wyłącznie tracisz siebie. Przez to, że właśnie chcesz, żeby inni ci, kurwa, lubili. Natomiast po prostu lubić samego siebie, tak? Bo pewnie to znasz, że jeżeli ty siebie nie lubisz, jeżeli ty siebie nie kochasz, no to jednocześnie nie masz możliwości polubienia, pokochania innej osoby. No bo jak masz to zrobić, skoro ty nawet siebie samego nie umiesz zaakceptować, tak? Udajesz, kim tak naprawdę nie jesteś. Zamiast być autentycznym. Bo mówię, z tego jest tak naprawdę jedyne szczęście, jedyne spełnienie. No i z tego są efekty, tak? Jeżeli jesteś zadowolony, szczęśliwy, autentyczny, to z tego masz efekty. Ja to właśnie zauważyłem, że jeżeli robiłem coś, czego tak naprawdę nie lubiłem dla kogoś, czy bo tak wypadało i tak dalej, no to wiesz, no nie było z tego efektów. Już pomijając fakt, że w ogóle mi to, wiesz, nie dawało radości, szczęścia, no to właśnie przez to, że tego nie było, nie było w tym rezultatów. A dopiero kiedy właśnie jest to szczęście, jest, jest to spełnienie, jest to dążenie do tego, czego ty chcesz, no to dopiero wtedy jest, kurwa, progres. Dopiero wtedy, tak? To to samo jak w szkole pewnie, wiesz. Jest jakiś przedmiot, gdzie, wiesz, nikt cię nie ciśnie, masz zajebistego nauczyciela, jest zajebiście i wiesz, ty sam chcesz się uczyć. Jest zajebiście, progresujesz, dostajesz zajebiste oceny. A jak masz na przykład nauczyciela, który cię, kurwa, ciśnie, dobija, daje, daje ci pizdy i tak dalej i ci nie idzie, no to automatycznie jesteś zdemotywowany i nie chcesz się tego uczyć, tak? I później masz do tego odrazę. I no w ogóle musisz poświęcać godziny, dni, żeby się czegoś nauczyć, tak? I bardzo ważne, zapamiętaj, silni ludzie, którzy osiągają, oni nie mają czasu na komentowanie, bo oni działają, oni właśnie robią, tak? A właśnie te osoby, które nic nie osiągają, tylko i wyłącznie siedzą i pierdolą, jak jest źle, jak jest niedobrze i tak dalej, no nie? Drugim punktem jest zły mindset i błędne przekonania. Widzisz tak naprawdę to, czy ty coś osiągniesz, to, co osiągasz i tak dalej, jest w stu procentach zależne od twojego mindsetu, od twoich przekonań. Bo jeżeli ty masz na przykład takie przekonania, że jesteś niewystarczający, czy jeszcze jesteś za młody, żeby, nie wiem, trenować, żeby, nie wiem, coś zarobić, czy cokolwiek, to jakiekolwiek błędne przekonanie, no to nic nie osiągniesz, dlatego że twoja podświadomość automatycznie będzie cię naprowadzała do tego, żeby tego nie robić, żeby tego nie osiągnąć, dlatego że ty wiesz tak naprawdę, że to nie jest prawda, że no to nie jest możliwe, tak, no bo, no bo jak to ma się stać, skoro ty sobie sam w głowie mówisz, że jesteś niewystarczający? No to ty nawet tego kurwa nie zaczniesz. Ty nawet tego nie zaczniesz. Więc tak ważny jest mindset i tak często o nim mówię, dlatego że no zauważyłem, że jeśli ogarniesz głowę, no to nie ma limitów. Nie ma kurwa limitów. Ty możesz tak naprawdę wszystko osiągnąć, to nie? I tak jak już mówiłem w jednym filmie, w to, co uwierzysz, to będzie prawdą. Jeżeli powiesz sobie, że jesteś niewystarczający, to nawet tego nie zaczniesz robić. A jeżeli powiesz, że chuj, że osiągniesz to, że nieważne ile razy upadniesz, ty tak, tak czy siak będziesz się nie poddawał, no to prędzej czy później ty to kurwa osiągniesz. No bo ty w to wierzysz i ciśniesz cały czas. Więc widzisz, jakie to jest śmieszne, że dosłownie przez jedno błędne, zjebane przekonanie, że nie wiem, jesteś za młody, że nie masz czasu, że jesteś niewystarczający i tak dalej, i tak dalej. No milion takich wymówek po prostu, żeby zostać, żeby zostać w strefie komfortu. Przez to wszystko nawet kurwa nie rusza z miejsca. Nawet nic nie robisz. A pamiętaj, że z tego działania jest wynik. Zrozum, stary, żyjemy w świecie internetu, masz takie zajebane możliwości rozwijania się, uczenia i tak dalej i tego nie wykorzystujesz. I sobie dalej wmawiasz, że jesteś kurwa niewystarczający? Czy jesteś za młody? Stary, kurwa, proste pytanie, czy chcesz dalej tak żyć, jak teraz żyjesz? Jeżeli tak, no to kurwa, po co coś w ogóle zmienisz? Po co w ogóle o tym myślisz, no nie? Ale jeżeli to oglądasz, to najprawdopodobniej nie podoba ci się twoja sytuacja. I powiedz, kiedy będzie lepszy moment na zaczęcie niż teraz? No kiedy? A zaufaj mi, ludzie, którzy są zdecydowanie głupsi od ciebie, osiągają zdecydowanie więcej rzeczy. Dlaczego? Bo nie mają tych zjebanych przekonań, bo po prostu działają. Więc pamiętaj, że od głowy dosłownie zależy wszystko. To, co sam uwierzysz, to będzie prawdą. To nie wiem, że mi ktoś to kiedyś powiedział i tak wiesz, dobitnie mi to wpierdolił do łba. Bo ja dużo rzeczy tak jednym uchem już od dawna słyszałem, a drugim wylatywało. Dużo rzeczy, bardzo dużo rzeczy. Czy żeby wziąć odpowiedzialność za swoje życie, czy, czy właśnie to, co mówię, że to, co uwierzysz, to będzie prawdą. To ja już to bardzo dawno słyszałem. Tylko właśnie dopiero, no bym powiedział, że niedawno tak naprawdę mi to tak klikło. Tak dosadnie, tak rzeczywiście, no nie? Że jeżeli ja tego nie zrobię, to nikt inny tego za mnie nie zrobi. Czy to, że jeżeli uwierzę w to, że nie wiem, jestem niewystarczający, tak będzie, a jeżeli uwierzę w to, że jestem wystarczający, też tak będzie. No nie? I wbij sobie to do głowy, bo naprawdę, niby taka mała rzecz, ale tak jak mówię, mindset jest najważniejszy. Od właśnie tego, jak ty myślisz, jak ty sobie radzisz w trudnych momentach, to będziesz osiągał, tak? Dlatego tak dużo mówię po prostu o tym mindsetie, bo to jest, no moim zdaniem must have, to jest najważniejsza rzecz. Jeżeli nie masz mindsetu, no to nic nie osiągniesz. No i trzecią, ostatnią rzeczą, że skupiasz się tylko i wyłącznie na celu, a nie na procesie, nie na drodze. Za każdym razem, kiedy coś robiłem tylko i wyłącznie dla tego celu, tylko i wyłącznie, to bardzo, ale to bardzo szybko się wypalałem. W ogóle, nie wiesz, nie czułem z tego satysfakcji, bo tylko o tym celu myślałem i tak myślę, a po chuj ja to w sumie tak naprawdę robię. I prędzej czy później się wypalałem. Pierwsza, druga praca i tak dalej, bo mówię, robiłem to tylko i wyłącznie dla tego celu. A jak teraz człowiek robi to dla procesu i cieszy się tym procesem każdy dzień, codziennie, wie po co wstaje i ma chęć, żeby wstawać, bo wie do czego ciśnie oczywiście do celu, ale że wie, że ten proces, ta droga go po prostu cieszy, no to tu nie ma wypalenia, można powiedzieć, tak? Dlatego, że tak jak mówię, cieszy się po prostu tą rzeczą dzień w dzień. Dziękuję z całego serca Bogu, naprawdę, że mogę takie rzeczy robić, że no jestem taki pierdolnięty po prostu, że poszedłem właśnie swoją drogą, że nie posłuchałem się kurwa większości, żeby no żyć tak jak wszyscy. Bo wiem, że po prostu to by mnie nie satysfakcjonowało. Ja po prostu jestem taki pierdolnięty. Ale tak jak mówię, ja po prostu to kocham. Kocham być kurwa inny. Kocham być nienormalny, tak? Nienormalny. I dlaczego proces jest zdecydowanie ważniejszy niż cel? W sensie patrzenie, co cię motywuje, no nie? Dlatego, że cel, nawet jak osiągniesz, powiedzmy, że osiągasz, będzie cię cieszył dzień, dwa, trzy, tydzień, dwa tygodnie może. Będziesz sobie musiał po prostu wyznaczyć kolejny cel, ale będziesz tak sobie myślał, kurwa, to już mnie w sumie nie cieszy i wiesz, i się wypalisz, tak jak mówię. A jeżeli będziesz cały czas cieszył się tą drogą i ten cel to będzie tylko taka już wisienka na torcie, taki dodatek, no nie? To zdecydowanie trudniej będzie ci się po prostu wypalić. I tak jak mówię, będziesz codziennie z rana wstawał i będziesz czuł taką ekscytację, bo nie wiesz, co ci czeka i po prostu robisz to, co kurwa lubisz. A dla faceta wydaje mi się, że nie ma lepszego daru niż robienie to, co lubi i progresowanie w tym, no nie? No i pamiętaj, tak niestety wygląda życie, że wszystko to jest proces. Do wszystkiego trzeba czasu. Wszystko, co jest wartościowe, tak? Bo jeżeli to by było takie proste, to każdy by to miał. Dlatego tak ważne jest skupienie się na tym procesie. Dlatego, że tak jak mówię, do wszystkiego trzeba czasu. Dosłownie, kurwa, do wszystkiego. A dzisiaj to już wszystko, idź zastosuj te trzy rzeczy. A zauważysz, jak po prostu twoje życie się poprawi. Jak będziesz się, kurwa, lepiej czuł po prostu. A jeżeli nie podoba ci się twoja sytuacja, chcesz, kurwa, mieć wreszcie szacunek do samego siebie, co jest, kurwa, tak jak mówię, najważniejsze, to zejdź do pierwszego linku w opisie, umów się na konsultację, a tam zobaczymy, czy po prostu mogę ci pomóc. Także mam nadzieję, do zobaczenia. I pamiętaj, że jeżeli ty tego nie zrobisz, to nikt inny tego za ciebie, kurwa, nie zrobi. Yo!